Gdyby Sylwester Wardęga zaprosił cię do Psiakobusa, czy przyjąłbyś od niego e, zaproszenie?
Nie.
Nie?
Nie, wiesz, no mimo wszystko uważam, że um, mimo wszystko uważam, że oprócz jasnych błędów, które um, czy to Wera popełniła, czy my, bo też ich na pewno kilka było, tak jak wspominałem, było to przerysowane i zbyt mocno przedstawione, więc y, dlaczego mam pomowa- pomagać promować osobę, wiesz, o tych samych rzeczach mogę pogadać z tobą, gdzie, wiesz, wolę, żebyś ty dostał jakiś audience, jakiś ten hypik, nie? Czemu mam to robić u niego, nie? Wiesz, o co chodzi? No, nie znam gościa, nie, nie ma czegoś takiego, że wiesz, poznałem go i okazał się spoko mordeczką i wyjaśniliśmy jakieś rzeczy, no nie było tak, więc wiesz, ja, ja nie lubię działać tak typowo, że pod, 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 pod wyświetlenia, pod zasięgi, nie?
Rozumiem. Czy,
Wolę, czasami takie sytuacje się zdarzają, ale wolę o wiele bardziej jak, no bo na przykład jest współpraca, tak? No to nie znasz kogoś, idziesz z nim robisz po prostu materiał, bo jest deal i dostajesz kasę, nie? Ale jak, jak mam wybór, to wolę poznać się z kimś, złapać vibe i wtedy z nim robić rzeczy. A że z Sylwestrem nie mam, plus jeszcze przy okazji uważam, że troszeczkę ta sytuacja była przerysowana i, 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 i w niektórych momentach w niektórych momentach nas, nas niepotrzebnie zaatakował i wręcz, tak można powiedzieć, mnie skrzywdził, czy, czy Werę. Oczywiście mówię, że tak samo cały czas podkreślam, żeby się nikt nie przypierdolił, że są rzeczy, które zostały zajebane, nie? To, to śmiesznie zabrzmiało zajebane, ale dosłownie zjebane i zajebane, ale to się zdarza, nie? Każdy popełnia błędy, no i tyle. Ale było też bardzo dużo rzeczy, które były, była przypierdolka taka, żeby dokręcić śrubkę i zrobić na złość, więc tego nie szanuję i dalej podtrzymuję, że no jednak brak honoru występuje, tak? No i tyle, no.